Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak. Witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieranie na ekranie, mówiąc krótko, w programie o książkach. A dzisiaj będzie dość duża przesyłka, aczkolwiek powinny być dwie książki. Książki z wydawnictwa, z którego jeszcze książek nie prezentowałem w tym programie, ani też, jak sądzę, do tej pory żadnej z książek tego wydawnictwa nie czytałem, natomiast wydaje mi się, że są to publikacje interesujące. Za chwilę pokażę, co to jest, kiedy otworzę oczywiście tę przesyłkę. A przypominam, że można wspierać ten program nie tylko subskrypcjami, polubieniami, komentarzami. Komentarze też są ważne. Chciałbym wiedzieć, co Państwo myślą, co należałoby może zmienić, zrobić, żeby te programy, te nagrania się prezentowały lepiej. Nie obiecuję, że uda mi się wprowadzić sugestie, ale z miłą chęcią przeczytam i jeśli coś będę w stanie zrealizować, a co faktycznie polepszy te programy, to mogę to zrobić. Ale oprócz tego mogą Państwo też wspierać ten kanał finansowo i jeśli ktoś uzna, że na przykład ten odcinek albo inne odcinki na to zasługują, to mogą mi Państwo zafundować wirtualną kawkę. Może to być małe espresso za naprawdę niewielkie pieniądze, może to być coś większego, mogą to być nawet filiżanki kawy, 10, 20, 100 filiżanek kawy, jeśli kogoś stać i jeśli na to zasługuje. Dobrze, to koniec mojego gadania, otwieramy przesyłkę. I w tym przypadku raczej nożyczki nie będą potrzebne, bo jest tu taki specjalny pasek do otwierania. O, ciekawa wiadomość notabene. Otwórz tutaj na własną odpowiedzialność. <laughs> Więc nie wiem, <laughs> czy to żart, czy to pudełko zaraz wybuchnie. Zobaczymy. W każdym razie ci, którzy narzekają, że to zbyt długo trwa, nie powinni teraz narzekać. Są dwie książki, tak jak zamawiałem i już za chwilę je zaprezentuję. O, wydawnictwo dodało jeszcze Zakładki też do tych publikacji. I są to potężne księgi. Może zacznę od tej, ponieważ jest to pierwsza książka, są to książki tego samego autora i jeśli dobrze się orientuję, to ta książka jest pierwsza i jest ona dużo większa niż przypuszczałem, więc lektura potrwa dłuższy czas, ale mogę Państwu przedstawić już, co to takiego. Tylko jeszcze patrzę. Ok, dobrze. Więc jest to książka z wydawnictwa, które się nazywa En Arche albo Fundacja En Arche. I pierwsza z tych książek to książka Stevena C. Meyera, Podpis w komórce, DNA i świadectwa inteligentnego projektu. Tak ta książka się prezentuje. Ciekawa okładka, ale no jest to pozycja dość obszerna. Jak mówię, spodziewałem się rzeczy nie tak obszernej. <laughs> Troszeczkę jestem przerażony wielkością. Tym bardziej, że jestem naprawdę zainteresowany tym, co autor tutaj w tej książce pisze. I mam nadzieję, że jest to napisane językiem przystępnym dla takiego laika jak ja. Podpis w komórce DNA i świadectwa inteligentnego projektu. I teraz może zerknijmy sobie na okładkę, a potem jeszcze wytłumaczę, dlaczego zdecydowałem się sięgnąć po te dwie książki. Za chwilę pokażę drugą. I jest to seria z cyklu Inteligentny Projekt. I mamy tutaj taki opis. Pochodzenie życia pozostaje jedną z największych nierozwiązanych tajemnic współczesnej nauki. Patrząc poza biochemię problemu i skupiając się na pochodzeniu i treści informacji kodu życia, Meyer napisał niezwykle czytelną i wciągającą relację z poszukiwań rozwiązania tej tajemnicy. Polecam tę książkę zarówno laikom jak i profesjonalistom. I to jest dr Edward Pelzer, chemik i oceanograf. I tutaj mamy jeszcze jeden fragment może z tego opisu. Podpis w komórce DNA świadectwa inteligentnego projektu została uznana za książkę roku przez czasopismo The Times Literary Supplement.
A magazyn World przyznał jej autorowi tytuł Człowieka Roku 2009. Meyer przedstawia w niej pogląd, że informacja genetyczna występująca w cząsteczkach DNA jest świadectwem działania inteligencji, swojego rodzaju autografem, który jego zdaniem jasno wskazuje na inteligentne pochodzenie. I to jest rzecz, która jeśli się zerknie na przykład na hasło teoria inteligentnego projektu w internecie, w internetowej Wikipedii, to przeczytają tam Państwo, że jest to pseudonauka. Mam co do tego pewne wątpliwości jako laik, ale o tym za chwilę powiem jeszcze parę słów. Steven C. Meyer to jest absolwent Uniwersytetu w Cambridge, doktor historii i filozofii nauki, wykładowca filozofii na Whitworth College. Od 2002 roku jest dyrektorem Center for Science and Culture, ośrodka należącego do Discovery Institute. I ta książka, jak tutaj czytam, jest jego faktycznie pierwszą książką, która ukazała się w roku 2009. I teraz druga książka. I druga książka tego autora, tutaj odłożę to pudełko. Druga książka tego autora to Wątpliwość Darwina, kambryjska eksplozja życia jako świadectwo inteligentnego projektu. I tak się przedstawia okładka tej książki. Również, jak widać, pozycja naprawdę obszerna. Zerknijmy, czy są obrazki, bo bez obrazków książka... O, są jakieś tabelki czy wykresy. A, są obrazki, tak. Są te stworzonka pewnie z okresu kambryjskiego. Z okresu kambryjskiego. Tak, mamy kolorowe ilustracje. O, proszę bardzo. Te różne formy życia. I wątpliwość Darwina, kambryjska eksplozja życia jako świadectwo inteligentnego projektu. Zaraz może powiem coś jeszcze na ten temat, dlaczego właśnie zdecydowałem się na te dwie książki. I tutaj czytamy w opisie. Kiedy Karol Darwin skończył pisać o pochodzeniu gatunków, pomyślał, że wyjaśnił prawie wszystko. Prawie. Wiedział bowiem, że w historii życia było ważne wydarzenie, którego jego teoria nie wyjaśniła.
Podczas tego wydarzenia zwanego eksplozją kambryjską w zapisie kopalnym pojawiło się nagle wiele zwierząt bez widocznych przodków we wcześniejszych warstwach skał. Darwin przypuszczał, że wraz z rozwojem badań paleontologicznych uda się wytłumaczyć to zjawisko. Okazało się jednak, że brak wystarczającej liczby form pośrednich jest nadal poważnym wyzwaniem dla ewolucjonistów. I to jest w zasadzie powód, dla którego zdecydowałem się na te książki. Nie wiem, jak pójdzie mi lektura, bo <laughs> jestem laikiem w dziedzinie nauki. Natomiast oglądałem jeden z programów Matta Frada, australijskiego, czy w zasadzie amerykańskiego wideoblogera, który pochodzi z Australii, a mieszka w Stanach Zjednoczonych i który zaprasza bardzo ciekawych gości do swoich programów. Oprócz osób duchownych, także różnych profesorów, wykładowców i generalnie interesujące postaci, także egzorcystów. I w jednym ze swoich programów rozmawiał z profesorem, który wykłada teologię, ale też z tego, co się orientuję, jest historykiem nauki. I tenże autor, którego nazwiska teraz nie pamiętam, mówił właśnie o czymś, co nazywa się kambryjską eksplozją życia. Mówił o tym w tym kontekście, że próbował wyjaśnić tę kwestię i to, jak w ogóle ma się to do teorii Darwina. I okazało się w wielkim skrócie, że pan profesor napotkał różne trudności, czy raczej naukowcy, mówiąc kolokwialnie, migali się przed odpowiedzią na to zagadnienie. Obojętnie z tego, co również pamiętam, rozmawiał z jakimś ewolucjonistą katolickim, który nie potrafił tej kwestii wyjaśnić, a zdaniem pana profesora, tego, który rozmawiał z Mattem Fradem, powinno ten fakt, ta kambryjska eksplozja życia powinna podważać teorię ewolucji. I pan profesor zaprezentował różne książki i wśród tak zarówno ewolucjonistów, zwolenników teorii ewolucji mówił krótko o tym, dlaczego na przykład nie zgadza się z tezami przedstawionymi w danej książce, czego mu tam brakuje. Innymi słowy, pan profesor drążył temat i wśród różnych publikacji pokazał, bo miał ze sobą te różne książki, jak mówię, różnych naukowców, pokazał właśnie tę książkę. Książka była w języku angielskim. Sądziłem, że jest nieprzetłumaczona na język polski. Ku mojemu zdumieniu, jak się okazało, mamy obie książki Stephena C. Meyera. Zatem być może są to publikacje, po które warto sięgnąć i warto się dowiedzieć czegoś więcej. Także tutaj na tym kanale pojawili się tacy dowcipnisie, trolle. Niektórzy twierdzili, że katolicy to w ogóle ciemnota, bo odrzucają teorię ewolucji i szczepionki i tak dalej, i tak dalej. Co notabene nie jest też prawdą z tego względu, że po pierwsze nikt, nie znam nikogo, kto by negował potrzebę stosowania szczepionek. Znam natomiast takie osoby, które negują potrzebę stosowania tej szczepionki, czy skuteczność tej szczepionki, którą wprowadzono, czy które wprowadzono, bo jest ich kilka, na rynek w wyniku epidemii, czy pandemii, czy jakkolwiek by to nazwać. Jeśli chodzi o teorię ewolucji, to tak samo wśród katolików jest, wydaje mi się, dość szerokie spektrum poglądów. Może jeszcze fragment z tej okładki z tej książki, z tej drugiej książki, Wątpliwość Darwina. W książce Wątpliwość Darwina Steven C. Meyer opowiada o tajemnicy otaczającej tę eksplozję życia zwierzęcego, o tajemnicy ważnej nie tylko dlatego, że nie znaleziono przodków tych zwierząt, ale dlatego, że rzuca ona światło na istotne zagadnienie pochodzenia informacji biologicznej. W ciągu ostatniego półwiecza biolodzy zaczęli doceniać znaczenie informacji przechowywanej w DNA w budowaniu form życia. Rozwijając fascynujący przypadek, który przedstawił w poprzedniej książce Podpis w komórce, czyli w tej książce, Meyer dowodzi, że najlepszym wyjaśnieniem pochodzenia tych informacji oraz całego wydarzenia kambryjskiego jest teoria inteligentnego projektu, a nie jedynie niekierowane procesy ewolucyjne. Więc myślę, że Steven C. Meyer nie zgodziłby się z hasłem Wikipedii, która notabene nie jest wcale wiarygodnym źródłem informacji. Nie zgodziłby się z hasłem Wikipedii, że teoria inteligentnego projektu, <clears throat> przepraszam, jest teorią pseudonaukową. Tak sądzę. I może jeszcze dodam jedną rzecz od siebie, zdając sobie sprawę, że mogę się ośmieszyć, ale pozwolę sobie powiedzieć to, co być może głośno myśli wiele osób, jeśli się nad tym zastanawia, a mianowicie, że dla mnie osobiście, tak z logicznego punktu widzenia, teoria ewolucji wydaje się totalnie absurdalnym wytłumaczeniem tej obfitości i różnorodności życia, które wokół siebie dostrzegamy. Absurdalnym z różnorodnych przyczyn, także takich, że absurdalna jest dla mnie myśl, że z jakiejś pierwotnej materii, jakiejś pierwotnej zupy, czy jakiekolwiek inne określenia na to wymyślimy, nagle w wyniku jakichś procesów fizycznych, chemicznych zaczęło się rozwijać życie i po niesłychanie długim okresie czasu, po bilionach lat, mamy to, co nas otacza. W wyniku jakiegoś procesu zupełnie przypadkowego i tak dalej. Że to wszystko wokół nas powstało. Mógłbym o tym dużo mówić, jako laik podkreślam, być może pewnych rzeczy nie dostrzegam. Mówię, co myślę. Otóż mógłbym długo na ten temat mówić, ale podam jeden przykład, który też myślę dla zwolenników teorii inteligentnego projektu jest taką oznaką, że sama teoria ewolucji to pomysł trochę absurdalny. Jest mianowicie taka ośmiornica, jeśli się nie mylę, żyjąca w Oceanie Spokojnym, która potrafi nie tylko zmieniać swój kolor w zależności od dna czy tła, na którym się pojawia, ale też imitować inne stworzenia morskie, inne stwory morskie, tak żeby odstraszać też potencjalnego agresora. No i jeśli teraz ktoś potrafi mi wytłumaczyć racjonalnie, racjonalnie mówię, w sposób logiczny, jak w wyniku procesu ewolucji, procesu w żaden sposób niekontrolowanego przez jakąś inteligencję, doszło do powstania takiego stworzonka morskiego, które ma takie zdolności, to bardzo chętnie tego posłucham. Nawet jeśli ten proces miałby trwać niesłychanie długo, biliony lat, wydaje mi się czystym absurdem, że doprowadziło to do powstania takiego organizmu. Ja w każdym <laughs> razie nie widzę żadnego sensownego wytłumaczenia. Jest to dla mnie trochę jak bajka o stoliczku, który się sam nakrywa. Zatem jeśli ktoś interesuje się nauką, to może warto sięgnąć po te dwie książki Stevena C. Meyera. Może warto się nimi zainteresować, a przynajmniej nim potępi się w czambuł teorię inteligentnego projektu, warto zapoznać się z poglądami na przykład tego autora i argumentami, które przytacza. Bo tak jak mówię, ja osobiście podchodzę do teorii ewolucji z dużymi wątpliwościami jako laik. I być może, tak jak powiedziałem, czegoś nie dostrzegam, być może się ośmieszam, ale wydaje mi się to teoria absurdalna, a nawet jeszcze nie poznawszy argumentów tego pana, mam wrażenie, że teoria inteligentnego projektu wydaje się mieć trochę więcej sensu. Notabene, jeśli zmieniło się światło, inaczej trochę wyglądam niż w poprzednim kadrze, w poprzednim fragmencie, to eksperymentuję trochę ze światłem, próbuję, co tutaj można zrobić, żeby polepszyć też obraz. W tej chwili jeszcze świeci też słońce przez okno, więc może się to zmieniać. I to wszystko na dzisiaj. Przepraszam, jeśli trwało to dłużej. Jest wiele rzeczy, z którymi chciałbym się z Państwem podzielić, ale mam nadzieję, że kogoś te dwie publikacje zainteresują. Jak mówię, są one dość obszerne. Nie wiem jeszcze, jakim językiem są pisane, to znaczy poznałem fragment możliwy do przeczytania w internecie, przepraszam, <laughs> nie w interesie. Wydawnictwo En Arche, przepraszam, wydawnictwo En Arche i to wydawnictwo oferuje też różne inne książki związane z tym tematem inteligentnego projektu, więc może warto poznać te książki albo przynajmniej przejrzeć tę ofertę. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem.